Tylko zadzwoń.
Dobrze.
No, wreszcie jesteś.
Panowie, jeden telefon i możemy zaczynać. No to dzwoń.
Już teraz zamów pakiet internetowy przez telefon, a zaoszczędzony czas przeznacz na coś przyjemnego. Pakiety internetowe. Prosty i tani dostęp do internetu. Zadzwoń i zamów 0801 321 123.
Telekomunikacja Polska.
JVC. Perfekcyjnie żywy obraz.
Kamera dla każdego.
W morzu produktów ubezpieczeniowych wybierz Generali, potęgę i tradycje znane na całym świecie. Rośniemy w siłę. Otwarty Fundusz Emerytalny Zurich zmienił nazwę na Otwarty Fundusz Emerytalny Generali. Witamy pod skrzydłami lwa.
Polo Kokta kręci bez końca.
Stihl. Nie tylko dla profesjonalistów.
Intrygowało nas, co sprawia, że psy w centrum Pedigree są tak skore do zabawy. I w końcu odkryliśmy, że psy, które uwielbiają harce, dostają doskonale zbilansowane posiłki. Dlatego stworzyliśmy nowe Pedigree o idealnych proporcjach składników potrzebnych Twojemu psu. Teraz z pysznymi mięsnymi krokiecikami. Psy uwielbiają te chrupiące granulki z soczystym mięsnym nadzieniem. Możesz więc codziennie karmić psa tym, co dla niego najlepsze. Pedigree. Wiemy, czego potrzebują psy.
Jednowarstwowa farba Dulux zawiera skoncentrowane pigmenty, dzięki czemu malujesz tylko raz, szybko, łatwo i przyjemnie.
O, przepraszam, pomyliłem mieszkania.
Jednowarstwowa emulsja do ścian i sufitów. A przy drewnie i metalu trzymaj się zawsze poręcznej puszki. Jednowarstwowa emalia do drzwi, okien i metalu. Dulux. Jeden raz i już.
Pietrek, no chodź ze. Ino roz.
Jak roz to roz.
Nowa jednowarstwowa, kolorowa emulsja do wnętrz. Jedynka Gold.
A może jak Hanuś nie pomyślu?
Ile możesz pożyczyć? Tyle? A nawet tyle. Weź szybki kredyt Citibank. Bez poręczycieli. Bez zbędnych formalności. Nawet na 4 lata. Po prostu zadzwoń. Citibank Handlowy.
Zbliża się powoli najbardziej oczekiwany film roku.
Powraca Matrix. Informacje, ciekawostki o tym, co działo się na planie zdjęciowym. Pojawi się także nowy DJ, DJ Kinomaniak.
Trzeba się uśmiechnąć i powiedzieć: Steven, jestem najlepszym aktorem w Polsce, bierz mnie.
Czy nasz Joker, Wojciech Malajkat, rozmawiał ze Stevenem Spielbergiem? Na pewno rozmawiał z Arturem Barcisiem, który śpiewająco opowiadał o przeznaczeniu. Adrianna Biedrzyńska czarowała swym wdziękiem niczym królowa, zaś Jerzy Bończak odkrył, iż los steruje naszym życiem. Joker. Gwiazdy odkrywają swoje karty. Tylko w TV4. We wtorek o 22:30.
Wśród rannych znaleźliśmy kilku.
Spójrz, jaki jestem poręczny. To ja, nowy majonez dekoracyjny Winiary. Kiedy dekoruję, aż chce się jeść.
Nowy majonez dekoracyjny Winiary. Przyjemność zdobienia, radość z jedzenia.
Nowa Nokia z obrazem. Uchwyć to i prześlij dalej. Nokia. Connecting people.
Miałam ci ja pieczeń, lecz ją zmarnowałam.